Masz wiadomość? Szóstka buław. Idzie do Ciebie jakieś zwycięstwo. Ktoś Cię zobaczy. Tutaj się szykuje jakiś sukces publiczny. Ktoś Cię zauważy, ktoś Cię doceni. Dostaniesz jakąś pochwałę. Może jakiś awans za Twoją pracę, którą wykonujesz? Zrobisz tutaj jakiś kawał dobrej roboty. Dokładnie. Bardzo możliwe, że to będzie związane z jakimś awansem, z jakąś dodatkową gotówką, z czymś stabilnym. Mogą przyjść do Ciebie jakieś nowe możliwości finansowe, jakiś nowy, stabilny początek, jakaś nowa oferta, jakiś potencjał do wzrostu dzięki temu, że ktoś Cię zauważy, pokażesz swoje zdolności, swoje talenty, coś się gdzieś przedstawisz, ktoś Cię zauważy. To wszystko dzięki temu, że jesteś osobą odważną, podjąłeś jakieś ryzyko. Coś tutaj wykonałeś bardzo spontanicznie, jakąś szybką akcję, która naprawdę przyniosła jakieś efekty. Dla niektórych informacji, że może się pojawić osoba, która ruszy w Twoim kierunku bardzo szybko. Jeżeli chodzi tutaj o kwestie miłosne, to przyjdzie do Ciebie ktoś, kto gdzieś Cię zauważy, gdzieś Cię doszpieguje i będzie bardzo mocno Tobą zainteresowany. Może do Ciebie pisać jakieś wiadomości, umówić się z Tobą na randkę, ktoś, kogo będziesz bardzo pociągać fizycznie, emocjonalnie. Ktoś bardzo mocno Tobą zainteresowany. Ktoś ruszy odważnie w Twoim kierunku. Doda Ci to też bardzo dużo odwagi, Twojej takiej wewnętrznej mocy. Poczujesz się osobą bardzo docenioną, dumną ze swojej roboty, z tego, kim jesteś, z tego, co osiągnąłeś. Dlatego, że zmieniłeś pewne podejście. Coś w Twoim życiu umarło. Jakaś relacja, Twoje myślenie, Twoje przekonania. Coś tutaj się posypało tylko dlatego, żeby zrobić miejsce na nowe, a to nowe przyniesie Ci bardzo duże korzyści. Odchodzisz lub odeszłeś z jakiegoś miejsca, które Ci nie służyło i ruszyłeś w stronę czegoś lepszego, czegoś, gdzie będziesz w stanie zbudować jakieś szczęście, jakąś stabilność, jakieś poczucie emocjonalnego spełnienia. Dokładnie. Pójdziesz tam, gdzie Twoja stabilność, tam, gdzie Twój dom. Możesz mieć okazję wyjechać gdzieś na jakieś spotkanie rodzinne, jakąś imprezę rodzinną. To wszystko może się wydarzyć na jakimś wydarzeniu. Gdzieś w plenerze. I to wszystko dosłownie zmieni Twoje